Zostań patronem Strefy Konfliktu i wspieraj wartościowe treści w internecie. Wejdź na patronite kropka pl ukośnik strefa konfliktu.
Witajcie w strefie. Jeszcze zanim zaczniemy, parę słów przed tym głównym tematem. To się kiedyś nazywało, w czasach mojej młodości, dzieciństwa, to się nazywało słowo wstępne. Kiedy były tylko dwa kanały telewizji, to przed filmem albo teatrem telewizji pojawiał się człowiek, który wygłaszał tak zwane, teraz to się nazywa spoiler, a wtedy to było słowo wstępne. Nie będzie spoilera, ale chciałem się odnieść troszeczkę do Waszych komentarzy i do pytań, które pojawiają się już w tej chwili w ramach tego, co zapowiedziałem, to znaczy tej takiej sesji Q and A, ale zanim tak naprawdę zbierze się tych pytań na tyle, żeby zrobić całą sesję na ten temat i cały odcinek, to pewnie część z nich się już zdezaktualizuje, więc postanowiłem, że na niektóre, do niektórych dzisiaj się już odniosę. Najważniejszy według mnie, który powtórzył się w komentarzach kilkukrotnie, to pytanie, jakie jest moje zdanie na temat przetrzymywania ludzi na białorusko-polskiej granicy. Dodatkowe wyzwanie w tym wszystkim to było, żeby odnieść się do tego, nie zahaczając od, o politykę. Ja się bardzo długo nad tym zastanawiałem, bo na początku wydało mi się, że zupełnie nie można mówić o tym konflikcie w oderwaniu od polityki, ale kiedy zacząłem ten problem jakby tak obierać z tej politycznej otoczki, to nagle się okazało, że to tak naprawdę jest dość jasne. Ja nie mówię, że to jest proste, ale mówię, że jest to dość e, jasne. To trzeba przede wszystkim sobie zdać z tego sprawę, że to są ludzie. Ludzie w pierwszej kolejności. W drugiej kolejności to są muzułmanie, e, chrześcijanie, jeżeli tacy są, jezydzi, e, Arabowie e, i Somalijczycy. To jest wszystko następna kolejność. Potem są uchodźcy, potem są migranci, ale przede wszystkim to są ludzie. I jako ludzie powinni być na granicy traktowani. Nie ma żadnej wątpliwości i to też jest jasne. Tutaj się chyba wszyscy zgadzają, że ten konflikt został sztucznie wywołany. Nie oceniam tych ludzi, którzy idą i tak naprawdę decydują się, też jasna sprawa, na złamanie prawa, przekraczając granice nielegalnie. Nie jesteśmy w stanie i chyba nie mamy prawa do tego, żebyśmy oceniali ich decyzje. Żyją w warunkach, o których my nie mamy pojęcia, których nigdy nie doświadczyliśmy, więc ocenianie ich decyzji nie należy do nas. Nie mam wątpliwości, że tym ludziom należy się pomoc. Należy się im możliwość ubiegania się o ochronę międzynarodową w naszym kraju, a jeżeli nie wyrażają takiej chęci, to należy im się godna możliwość deportowania do kraju, z którego pochodzą. Tylko tyle i aż tyle. To nie jest nie do zorganizowania. Natomiast to, co dzieje się w tej chwili, <laughs> tak naprawdę nie wiemy, co się dzieje, bo po raz pierwszy od osiemdziesiątego dziewiątego roku e, mamy blokadę informacji na taką skalę dotyczącą tak ważnej rzeczy. Nie wiemy, co się dzieje przy samej granicy. Informacje od Straży Granicznej, informacje od policji to jest tylko coś, na czym dziennikarz powinien bazować.
a nie na czym powinien od początku do końca polegać. Jeżeli w dziennikarstwie jest tak, że jedna osoba mówi, że pada deszcz, a druga mówi, że świeci słońce, to robotą dziennikarza nie jest cytowanie tych dwóch osób, tylko podejście do okna i zobaczenie, kto ma rację. A w tym miejscu takiej możliwości niestety nie mamy. Nowelizacja ustawy o cudzoziemcach i to, że mówi się o tym, że ta ustawa legalizuje to, tą haniebną procedurę pushbacku, czyli przepychania ludzi przez granicę z powrotem na stronę białoruską, to nie jest tak do końca prawda, ponieważ żadne prawo nie legalizuje i nie daje prawa możliwości, możliwości prawnej służbom mundurowym przepychania ludzi przez granicę, czyli szmuglowania ludzi przez granicę na drugą stronę. Nie ma czegoś takiego. Druga rzecz, która ta, którą zawiera to noweli, ta, ta nieszczęsna nowelizacja, mówi o tym, że polska strona nie ma obowiązku rozpatrywania wniosków o ochronę międzynarodową, którą ci ludzie składają. Dlatego też interwencja między innymi komisarza do spraw uchodźców Organizacji Narodów Zjednoczonych. Ta sytuacja jest niezwykle trudna, ale tym ludziom trzeba pomóc. Takie jest moje zdanie. Zamykamy temat granicy. Myślę, że będziemy jeszcze do niego wracać, w zależności od tego, jak się będzie rozwijała sytuacja, bo idzie zima, a zima będzie bardzo trudna na pograniczu polsko-białoruskim. Druga rzecz to jest taka, że prosiliście mnie o to, by zrobić taką genezę wojny ukraińsko-rosyjskiej. I rzeczywiście chyba coś takiego jest potrzebne, bo to już mija tyle lat, że ludzie, którzy teraz dorastają do tego i zaczynają się interesować tym problemem, to trochę zaciera się, tak jak w przypadku wojny syryjskiej, zacierają się korzenie tego, tego konfliktu. Obiecuję, że wezmę się za to, ale to, to też trzeba by było się cofnąć aż do Krymu i do tego, co się wydarzyło w dwa tysiące czternastym roku w marcu od aneksji, więc to jest dość szerokie, muszę usiąść, zdokumentować to, żeby, żeby po prostu nie nagadać Wam głupot. Co jeszcze? Aha, jeszcze było pytanie o to, czy będzie coś o lotnisku, obronie lotniska w Doniecku. To też jest niesamowicie szeroki temat, bardzo ciekawy. Mniej więcej na początku roku chyba będzie kolejna rocznica, kiedy lotnisko upadło, kiedy obrona lotniska się załamała po dwustu czterdziestu dwóch dniach. I myślę, że to będzie taki dobry pretekst, żeby to, żeby to podsumować, więc myślę, że wrócimy do tego. Dobra, zamykamy, bo się rozgadałem, a czeka nas dość ciekawy temat, także przenosimy się na Donbas. Zaczynamy.
Witajcie w strefie konfliktu. Ja wiem, że miało być dzisiaj o czymś innym, ale wspominałem też, że jeżeli wydarzy się coś szczególnego, to zajmę się tym w strefie konfliktu, a właśnie się wydarzyło. I to znowu na Donbasie. Doszło do incydentu, który w naszych mediach został zupełnie pominięty, a który moim zdaniem oznacza nowy rozdział w tej wojnie. W ciągu ostatnich lat niewiele na Donbasie było takich punktów zwrotnych, czy raczej momentów kluczowych, które mogłyby wskazywać, że któraś ze stron zyskuje przewagę albo że dzieje się coś, co może zmienić losy tej wojny. Co innego na początku konfliktu. Tam mieliśmy na przykład bitwę o Iłowajsk, kocioł debalcewski, lotnisko w Doniecku. Takim punktem było też na przykład ostrzelanie z gradów przez separatystów wschodnich dzielnic Mariupola. To był chyba dwa tysiące piętnasty rok. W gruncie rzeczy o to tak naprawdę chodzi. To znaczy chodzi o to, żeby wyciszyć, wygładzić, rozbroić ten konflikt, co częściowo zrobiły porozumienia mińskie. Doprowadzić do tego, żeby ten wyścig zbrojeń w mikroskali zahamować i zrobić miejsce na negocjacje pokojowe. Problem polega na tym, że negocjacje się przeciągają. Negocjatorzy tracą wiarę, że pokój na Donbasie w ogóle jest możliwy. A do pokoju przecież trzeba dwojga. Rosja tak naprawdę nie ma żadnego interesu w tym, żeby na Donbasie było spokojnie, więc jest impas. I w ten impas wdziera się to. Bezzałogowy bojowy statek powietrzny, czyli dron typu Bayraktar T B dwa. Po raz pierwszy tego typu broń została użyta w tej wojnie i użyła ją strona ukraińska. To musi mieć swoje konsekwencje, ale po kolei. Początek minionego tygodnia przyniósł pewne zaostrzenie sytuacji na froncie, o czym mówiłem w poprzednim odcinku. Kulminacja nastąpiła w okolicach dwudziestego szóstego października. Ostrzelana z artylerii prorosyjskich bojowników została miejscowość Hranitne w obwodzie donieckim, po ukraińskiej stronie frontu. Ostrzał był bardzo silny, z użyciem artylerii i kalibrów, których od dawna na linii frontu być nie powinno. Wskutek tej wymiany ognia zginął jeden ukraiński żołnierz, a drugi został ranny. Misja obserwacyjna O B W E natychmiast swoimi kanałami zażądała wstrzymania ognia, ale bez rezultatu. Jak potem tłumaczył e, Sztab Generalny Sił Zbrojnych Ukrainy, właśnie wtedy zapadła decyzja o użyciu drona bojowego. Film z ataku umieszczono w sieci jako dowód, że po pierwsze dron został użyty, a po drugie, żeby udowodnić, że było to uzasadnione. Na filmie widać bowiem ustawioną baterię co najmniej trzech haubic D trzydzieści kalibru sto dwadzieścia dwa milimetry. Widać też dokładnie, że jedna z nich zostaje zniszczona przez pocisk wystrzelony z ukraińskiego bezzałogowca. To maszyna bojowa produkcji tureckiej. W dwa tysiące dziewiętnastym roku Ukraina kupiła początkowo sześć takich maszyn, potem rozbudowała flotę. Teraz ma ich już dwanaście. To jest dwa zestawy po sześć sztuk. Do każdego zestawu są centra kierowania i kilkaset sztuk amunicji. Po raz pierwszy użyto ich na poligonie w Rownem w lipcu dwa tysiące dwudziestego roku, ale od wiosny tego roku regularnie patrolują już nie tylko Donbas, ale także północ i południe Ukrainy.
Były w powietrzu podczas rosyjsko-białoruskich manewrów Zapad dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Ale to były tylko loty zwiadowcze, mimo że za każdym razem Bayraktary startują z pełnym uzbrojeniem. Co do samej maszyny, to jest to maszyna klasy MALE, czyli Medium Altitude Long Endurance, średniej wysokości, długiego czasu lotu. Waży około sześćset pięćdziesiąt kilogramów, może przenosić do czterech pocisków różnej klasy, a czas jego lotu to maksymalnie dwadzieścia siedem godzin na wysokości nieco ponad ośmiu tysięcy metrów. Przy czym pułap operacyjny, czyli ten, z którego może przeprowadzić atak, to jest pięć i pół tysiąca metrów. Wystarczająco wysoko, żeby być niezauważonym i nieusłyszanym z poziomu okopu. Bayraktarów Turcja użyła między innymi do pacyfikowania Kurdów w północnej Syrii. Były na wyposażeniu armii Azerbejdżanu w wojnie o Karabach. Także Polska kupiła bodaj dwadzieścia cztery takie maszyny. Są śmiertelnie niebezpieczne dla przeciwnika i bardzo skuteczne na przykład w niszczeniu czołgów czy innej broni pancernej. Do tego są bardzo precyzyjne. Jeżeli przyjrzycie się jeszcze raz temu atakowi z Donbasu, to widać, że obsługa haubicy praktycznie nie ucierpiała. Udało im się uciec. To może wskazywać na użycie przez Ukraińców laserowo naprowadzanych pocisków kumulacyjnych, używanych na przykład właśnie do przebijania czy niszczenia pancerzy czołgów. Gdyby to był pocisk odłamkowy, a takie też są na wyposażeniu tych dronów, nikt by nie przeżył. Było to więc w pewnym stopniu ostrzeżenie i to ostrzeżenie zadziałało. Ostrzał Hranitnego został przerwany. Użycie takiej broni musi mieć swoje konsekwencje na wielu płaszczyznach tej wojny. Po pierwsze, ukraińska armia przetestowała w boju te maszyny i to z sukcesem. Nie ma więc wątpliwości, że będzie takie ataki powtarzać. To już działa mocno prewencyjnie, bo przeloty dronów z bazy w głębi kraju w stronę Donbasu są na bieżąco śledzone i komentowane w rosyjskich i prorosyjskich mediach. Użycie drona wywołało w republikach pewną konsternację. I co ciekawe, władze i dowództwo tak zwanych republik oświadczyło nawet, że nie ma dowodów, że taki atak w ogóle przeprowadzono.
Но мы еще пока разбираемся, по крайней мере, пока по нашей информации не подтверждается. Ну, в частности, вот видео, допустим, не подтверждается.
Paradoks, nie? Zwykle to ostrzelani podnoszą raban, a atakujący się wypierają, a tu jest odwrotnie. Dlaczego? Po pierwsze, separatyści musieliby się przyznać do tego, że rzeczywiście walili z armat po Hranitnem, że nie wycofali zabronionej porozumieniami artylerii oraz że Ukraina ma i używa broni, która może zmienić, może nie bieg wojny, ale może na pewno rozpalić ją na nowo. Ani donieccy, ani ługańscy milicjanci czymś takim nie dysponują, ale właśnie, ale mają silnego sprzymierzeńca. Komentatorzy w rosyjskich mediach już alarmują, by Rosja broniła, uwaga, swoich obywateli w republikach, a niektórych ponosi nawet na tyle, że mówią o dozbrojeniu republik w rakiety S trzysta i S czterysta.
Do tego pewnie nie, nie dojdzie, bo takich rakiet wcale nie trzeba instalować pod Donieckiem, żeby w ich zasięgu znalazł się cały ukraiński wschód. Ale pewnie wkrótce na Donbasie pojawią się, o ile już ich nie ma, jakieś systemy zakłócające, które dronom będą utrudniały operowanie. Drony z całą pewnością natomiast zmienią obraz tej wojny. Pytanie tylko, jaka będzie odpowiedź Moskwy i czy atak Bayraktara może zaszkodzić Kijowowi bardziej niż pomógł, poprawiając zdecydowanie ukraińskie morale. Porozumienia mińskie, które swego czasu określiły rodzaje broni i kalibrów, które mają zostać wycofane z linii frontu, nie obejmują czegoś takiego jak drony, bo dronów podczas dogadywania warunków w Mińsku nie stosowano jeszcze na taką skalę. Z drugiej strony rozejm z lipca dwa tysiące dwudziestego roku obejmuje nakaz wstrzymania jakiegokolwiek ognia. Ale jak już mówiliśmy w poprzednim odcinku, żadne z dwudziestu jeden porozumień o zawieszeniu broni w tej wojnie nie działało dłużej niż dobę. Ostatnie także jest fikcją. Ataki z użyciem dronów na Donbasie przeszły długą drogę od takich, jak widzicie na tym filmie, kiedy lekkie pociski po prostu podwieszono pod cywilne, małe drony, co zresztą było taktyką stosowaną także przez bojowników Państwa Islamskiego w Iraku i Syrii, aż po precyzyjne Bayraktary. Trzeba jeszcze dodać, że drony są używane w tej wojnie tak naprawdę od dawna. Na początku to były proste kwadrokoptery, jak o nich mówiono, najczęściej fantomy, czasem darowane przez wolontariuszy, którzy organizowali na takie cele zrzutki. Potem pojawiły się bardziej skomplikowane, nowocześniejsze systemy, między innymi rosyjskie Orłany dziesięć, które regularnie patrują, patrolują w tej chwili ukraińskie niebo nad Donbasem. Ale wszystkie te maszyny to były dotąd statki zwiadowcze. Namierzały, tak jak na tym filmie ukraińskiej aerorozwiedki, pozycje bojowe, okopy i tak dalej, tak by potem ostrzał był prowadzony bardziej precyzyjnie. Ale artyleria nigdy nie jest bardzo precyzyjna. Ma duży i niebezpieczny rozrzut. Mieszkańcy Donbasu doskonale o tym wiedzą. Pociski moździerzowe i artyleryjskie regularnie spadają na zamieszkałe budynki po obu stronach frontu, niszcząc gospodarstwa, zabijając lub raniąc gospodarzy. Pod tym względem drony są bardziej precyzyjne, ale też na tyle precyzyjne, na ile precyzyjne są informacje wywiadowcze i naprowadzanie z ziemi. W Kabulu na przykład amerykański dron zabił w sierpniu dziesięcioosobową rodzinę, bo operatorzy dostali informację, że w budynku ukrywają się osoby powiązane z ISIS, odpowiedzialne za atak terrorystyczny pod lotniskiem i śmierć chyba prawie stu osiemdziesięciu osób, w tym amerykańskich żołnierzy. Użycie drona na Donbasie wcześniej czy później spowoduje na pewno jakąś formę kontrataku drugiej strony. Niewątpliwie z pomocą, pytanie jaką, Rosji. To oznacza, że sprawy mogą wymknąć się spod kontroli zespołów zaangażowanych w procesy pokojowe. Niemców, którzy zasiadają w normandzkiej czwórce, poważnie zaniepokoił ten donbaski incydent, bo to rzeczywiście jest w pewnym sensie jakiś krok wstecz, ale też pobudka i ostroga dla tego procesu pokojowego. Ukraina daje znać, że nie zamierza zamrażać tego konfliktu. Jest jeszcze jedna niepokojąca rzecz.
Chyba najbardziej niepokojąca. Od dwa tysiące dziewiętnastego roku Rosja w uproszczonym trybie przyznaje mieszkańcom tak zwanych republik rosyjskie obywatelstwo. Do tej pory wydano już około pół miliona rosyjskich paszportów. Tu mamy troszeczkę taką powtórkę z sytuacji w Gruzji, gdzie w dwa tysiące ósmym roku Rosja przyznała sobie prawo do interwencji zbrojnej w Osetii Południowej w celu rzekomo ochrony własnych obywateli przed działaniami armii gruzińskiej. Z tym, że właśnie Rosja wcześniej sztucznie wyprodukowała sobie tych obywateli, wdając im paszporty Federacji Rosyjskiej i nakłaniając na różne sposoby do prowokowania gruzi-, gruzińskich incydentów. Wariacje tego typu działań, e, mogliśmy obserwować na Krymie podczas aneksji. To także było pod pretekstem ochrony rosyjskojęzycznej mniejszości przez, przed ukraińskim faszyzmem. Interwencje zbrojne w innych państwach w obronie swoich obywateli mają na koncie mm, także mm, na przykład Stany Zjednoczone, Izrael czy Francja. Różnica jest taka, że Rosja to prawo do obrony swoich obywateli, a nawet tylko osób rosyjskojęzycznych, wpisała w swoją strategię bezpieczeństwa narodowego. I tu leży największe zagrożenie dla przyszłości konfliktu w Donbasie. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Nie powiem, co będzie w następnym odcinku, bo jeżeli zapowiem, a potem się znowu coś zmieni, to będzie trzeba to odkręcać. Bardzo Wam dziękuję i zapomniałem o tym powiedzieć na początku, ale przypominam o zrzutce na dokument o Afganistanie. Zajrzyjcie, zachęcam Was. Jest bardzo fajny odzew, zaczyna się to wszystko powoli rozkręcać, a ja zaczynam <laughs> wierzyć w to, że się uda. Dzięki wielkie, do zobaczenia.